Z tej strony Banan i Śmietana. Zamawialiśmy w piątek dwa sety od Capera. Dzisiaj jest środa i są już u nas, a więc zaczynamy rozpakowywanie. W środku mamy 6 liści tejpu prostokątnego firmy Caper oraz dwa razy czerwony tuning. Również zamawialiśmy deskę żółtą, mocne podgięcia. Tutaj w bardzo ładnym woreczku zapakowana, wszystko ładnie. Były one dwie. Tutaj właśnie mamy drugą. Tak, ładnie. Do tego zamawialiśmy kółeczka streety niebieskie z łożyskami. Również razy dwa. Oraz, o, tutaj dostaliśmy gratis od firmy Caper. Dziękujemy bardzo. Dostaliśmy dwie małe naklejki, dużą, liść wyciętego tejpu, kluczyk oraz żółte kółka werty. Dalej zamawialiśmy traki heksy. Tu mamy hanger niebieski, a baseplate żółty. Oraz drugie traki heksy, całe różowe. Jak widać, paczka jest już pusta. Dziękujemy bardzo firmie Caper za te gratisy. No to tyle. Oczywiście oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Dzięki, cześć.